<laughs> Drifterzy. Uuu. O, tutaj fajna sekcja na drifcik będzie. O, oj, o, jeszcze trawkę tam. Nie, chujowa taka. Aż w sumie nie, jest git, ale trochę daleko.
So there is the briefing, you know?
Oh yeah.
Powodzenie, powodzenie, nie słyszysz, ale powodzenie.
Green light, green light.
Dobrze! Szybka blokada w T jeden. Tam w T jeden widziałem, że się tam z dwa razy wypluło. O, ferka. Aha.
Całkowicie przygotowany do sytuacji. Pierdoli.
Chociaż jeszcze kierunkowskaz zarzucić, że na prawo zostanie.
Nie. Pierdolę. No, that's that fucking Ferrari. I lost a lot because of it. Oh my god, the car is actually dark.
Just yeah, just watch the tyres though across.
I'm gonna take it easy like first three laps till they turn on.
Yeah. McLaren isn't. McLaren's pushing already.
Hit. Good. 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 Oh no.
What are you doing? Oh my god. Nie, nie, nie. Fuck off. Oh, mm-hmm, mm-hmm. Dude.
What a clown.
Mm-hmm. Smer Smirnoff with the move. You overtook that guy. Sorry? He completely bottled him. What an idiot.
O Jezu, ja sobie wyobrażam, jak się zdenerwowali.
Second Jordan.
A, mać zjebana gra.
Przód dobija. Uuu. Niezły da Dave. Dawio. Ograł, ograł to. Uh. Ale upshiftuje wcześniej. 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 Jest policzone forever, tylko że paliwa nie starczyło, żeby przeciągnąć stint o dwa lapy. I tu trochę błąd popełniony był, myślę. Zostały nam... Był pokazany, my forever wiemy, tylko że paliwa na więcej nie starczyło okrążeń. I po prostu zjechało, plan był, żeby zjechać po łecy, bo na więcej i tak byśmy nie, sobie nie pozwolili, a było bez sensu zjeżdżać po sliki na kilka lat. Aczkolwiek ja byłem za tym, żeby żeby zostać więcej okrążeń na slikach, żeby założyć sliki i cisnąć, aż spadnie deszcz, bo i tak mieliśmy dużo przewagi i bez sensu było tak ryzykować.
Oho. Na streamie będzie zapisane, że mówiłem, żeby zostać na slickach i zalać sto dwadzieścia litrów. Niby jest dump teraz. No ale będzie tak jeszcze tylko przez siedem minut jakieś. Trzy lapy będzie mokro. No a to ja mówiłem, żeby na sliki zostać. Nie chcę zwalać na pojedyncze osoby.
Uh, full tank, fresh set tyres, fifty-two on the left side, sixty, uh, six point four front right, and six point zero rear right. You're selected. Uh, just be careful of curbs 'cause it's still greasy, so on dries it'll be proper deadly.
Okay. Okay, okay. Yeah, even uh, on the first two laps I will try not to hit the curbs because of lower pressures.
ten, five, four, three, two, one.
Let's go, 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 go.
Cool, cool. Remember your mirror.
Yeah, yeah. I...
I'm gonna grab something to eat quick and then I'll be back in line.
Okej. No to jesteśmy sami. Nie wiem, co Greco zmienił w setupie, ale auto wydaje się, jakby lepiej skręcało i przy okazji mm, było stabilniejsze. Niby Arba zmienił, ale nie wydaje mi się, że to tylko Arb jest, bo zmienił tylko przedni. Nie no, bump stopy są te same, jak sprawdzałem. Przodu są max, z tyłu nie pamiętam jakie. Już nie wiem, czy powinien mówić, ale przedni arb był tylko zmieniony, z tego co orientuję się.
Hey, I'm back.
Okej. Hmm.
Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Clear on the right.
Mhm.
What is that guy then? Jeez.
Nice.
Fuck.
Car on the left. Clear on the left.
Okay. Oh fuck. I fucked up.
That's all good, so did they. But it's fine.
Yeah, exactly sixty liters, no tires. Yeah, yeah, right now I don't have anything. Temps and pressures.
Oh, oh shit.
Ooh.
All good.
Perfect. <laughs> I thought he lost it. Ja bez kitu, <laughs> zablokowana postać na kamerce. O, światła nie ma faktycznie. E, jak e, zjadę do pitu, to włączę lampę. What? What the fuck? I slowed down and lost like three turns. And still. Oh fuck me. Sorry.
Alright. Uh,
Hmm.
probably serve that now.
Oh fuck, mate. I lost a lot of time. Hmm? Not a good performance from me.
Nah, that's alright. You kept it on the track mainly.
Yeah, but the drive-through is painful.
Yeah.
fifteen seconds.
Uh, are you trying to start it with like three seconds to go?
Then... Oh. Ignition. Five, four, three, two, one. Oh. Good luck. Nie no, fajny jest. Nie wiem, jak dla mnie powinieneś wziąć Mustanga. Aktualnie jest to najszybszy samochód bez bopa na każdym torze, prawie. Prawie. Na Indianapolis ma aktualnie trzydzieści trzy dziewięć, czyli lepszy czas niż nawet Ferrari. Trochę strategia Apex. Też spadł, jechałem na P jeden.
Z Chrisem wymyśliliśmy, żebym został na slickach. Działało to, ale jak po pit stopie nagle straciłem tempo, bo nie mogłem w ogóle opon zagrzać. Miałem czterdzieści stopni na czterech oponach. I traciłem dużo czasu, a trzeba było tak przeciągnąć pit stop, żeby Chris teraz mógł dojechać na spokojnie. Pogoda trochę nam zepsuła dwa razy tempo. A, no i wyleciałem z toru, zwolniłem i dostałem drive-thru. Dwa warningi złapałem wcześniej, dwa złapał Greco. No, nie miałem dużo czasu do trenowania. Wczoraj kierownicę pożyczyłem.
I've got puncture.
Wow. To full almost. Uh, yeah, if you use uh, three thirty, you need fuel.
hundred percent full tank.
Yeah, yeah. Kurwa, Greco, się wiele rzeczy stało. Pierwsza rzecz, jechałem, ustaliliśmy z Chrisem, że mam na wetach przejechać, jak deszcz spadł. Eee, druga rzecz, tak ślizgało, że mnie wyjebało na proste i dostałem drive-thru. No to przejechałem to drive-thru, ale ogółem tempo miałem zajebiste dosyć. No i teraz Chris złapał flaka jeszcze na twoim secie opon. To założył najpierw twoje używane, a teraz dopiero nowe założył. No tak. Ja przejechałem na tych, na jednym secie dwa stinty. Tylko że deszcz spadł i ustaliliśmy, żebym został na tych e, slickach, bo tam wyszło nam, że z pięć minut deszczu, no i było z pięć minut deszczu, ale dump droga była przez dwadzieścia trzydzieści minut. Czy ja wiem? No ja najwięcej na deszczu straciłem, jak e, tor nie przysychał, bo byłem na slickach, a wiele osób na wetach było. Oho, nieźle. Bo to była jedyna osoba, która od tak mogłem po prostu ją pożyczyć. Więc e, no. Starałem się jak mogłem, nie wyszło. Pueblo o, Pueblo o. Pueblo o, Pueblo o, Pueblo o, Pueblo o. Dobra, czekaj, szukam Pudziana dla ciebie.
<laughs> No tak, ja jechałem na slickach. Ja się właśnie zastanawiam, czy byśmy wetów nie założyli, ale pogoda nam pokazywała z pięć minut deszczu, co nie? No to yy, ten... Doszliśmy do tego, żeby... W sensie, no ja tak nie byłem pewny co do tego, ale... Chris powiedział, żebym założył, żebym został na slickach i przeciągnął ile się da, co nie? Ale już Kubicę pobrałem, więc dodam po wyścigu yy, Sound Alerta. Jakiegoś śmiesznego. Że Kubica, e, Pudziana. Jeszcze Najmana trzeba, jak e, obiera mandarynkę. Mm, nie.
Can't lie, thank God that's over.
Hmm.